Dzień dobry. Wreszcie zima zagościła u nas na dobre, spadł śnieg i przyszedł tęgi mróz. Na szczęście dni stają się coraz dłuższe, dlatego warto pomyśleć o rozsadzie roślin, które mają długi okres wegetacji. Koniec zimy to doskonały moment na przygotowanie rozsady, czyli wysiewu nasion w celu uzyskania roślin gotowych do posadzenia wiosną w gruncie. Do grupy warzyw uprawianych z rozsady należą rodziny psiankowatych, kapustnych, dyniowatych, czosnkowatych i warzywa liściowe. Produkcja rozsady wbrew pozorom nie jest taka prosta. Oprócz odpowiednich nasion, ważny jest także prawidłowy wybór pojemnika do rozsady, gdyż warzywa mają różnej wielkości systemy korzeniowe. A w czym powinniśmy robić takie rozsady?
Mamy szereg doniczek, czy też pojemników, w których taką produkcję rozsady wykonujemy, z tym, że każda doniczka powinna być dopasowana do tego, jaki jest gatunek czy odmiana, którą, którą chcemy wyprodukować. I na przykład sałata, która na początku będzie wysiewana, której nasiona będą wysiewane, może być wysiewana właśnie w takim koreczku, w takich koreczkach, które pęcznieją, ponieważ są to torfowo-celulozowe koreczki, które po chłonięciu wody rosną i w, wtedy wysiewamy nasiona i już mamy gotową, że tak powiem, rozsadę, którą potem sadzimy na miejsce stałe w pole. Możemy oczywiście, jeżeli nie mamy takich koreczków, w takich doniczkach, które też są torfowo-celulozowe, wypełniamy oczywiście wtedy doniczki już podłożem, po czym sadzimy na miejsce stałe z całą doniczką, prawda, bo ona się rozkłada w glebie. Ale oczywiście mamy też tak zwane doniczki wielokrotnego użycia, takie właśnie plastikowe, w które też wypełniamy substratem torfowym i możemy wysiewać nasiona, na przykład sałaty. Możemy też wysiać nasiona tutaj pomidora czy papryki.
One potrzebują te warzywa większych troszeczkę doniczek.
Tak, tak, potrzebują większych doniczek. Takie większe doniczki, też torfowo-celulozowe, możemy wysiać nasiona warzyw dyniowatych, tak jak ogórek, czy dynia olbrzymia, czy dynia zwyczajna, ponieważ tak naprawdę warzywa dyniowate są warzywami, których nie można pikować, nie można jako młodych roślin przesadzać, z racji tego, że one mają bardzo słabą regenerację systemu korzeniowego. I bardzo dużo nam takich roślin będzie ginęło po pikowaniu. Dlatego też nasiona wysiewamy albo do takich doniczek, albo po prostu siejemy wprost w pole wtedy, kiedy, tak, wtedy, kiedy już możemy wysiewać Warzywa dyniowate, nasiona warzyw dyniowatych.
Do gruntu. Mhm.
A jak powinniśmy przygotować takie podłoże do rozsady?
Podłoże do rozsady przede wszystkim powinno być sterylne, to znaczy takie podłoże, które nie było wcześniej nigdzie używane z racji utrzymania wysokiej zdrowotności roślin. Poza tym powinno być pulchne, powinno mieć dużo z odpowiedniej ilości składników pokarmowych, powinno mieć odpowiednią temperaturę, powinno być ciepłe.
Podłoże do rozsady powinno mieć odczyn obojętny, najlepiej gdy ogrzane jest do temperatury pokojowej. W sytuacji, gdy było zamknięte w szczelnym worku, warto przemieszać je kilka razy, aby ulotniły się gazy mogące źle wpłynąć na kiełkujące siewki.
W sklepach ogrodniczych są gotowe już podłoża do rozsady. Czy warto ich używać?
Oczywiście tak, bo one już są przygotowane, mają odpowiednie P H, mają odpowiednią ilość składników pokarmowych, natomiast oczywiście możemy zrobić sobie sam, sami takie podłoże, ale też musimy kupić pojedyncze elementy, czyli musimy kupić torf kwaśny, musimy kupić na przykład korę albo perlit, w odpowiednich proporcjach to wymieszać, plus jeszcze musimy kupić nawozy, żeby też dodać do takiego podłoża.
A czy możemy wykorzystać taką ziemię z ogrodu do tego, żeby zrobić rozsadę?
No, teoretycznie jest to możliwe. Wtedy oczywiście oszczędzamy troszeczkę na podłożu, niemniej jednak trzeba pamiętać o tym, że jest to bardzo często ziemia zainfekowana, przede wszystkim chorobami grzybowymi i rezultat może być taki, że bardzo mało będziemy mieli zdrowych roślin potem i bardzo mało będziemy mieli tej rozsady, bo w czasie wegetacji yy, część roślin prawdopodobnie zginie, porażona przede wszystkim chorobami.
Sadząc nasiona, warto kierować się zasadą, że głębokość otworu do wysiewu powinna być dwa razy głębsza niż wysokość wysiewanego nasiona. W ten sposób siewka nie będzie miała problemu z kiełkowaniem.